No i wyjechałem z terenu zabudowanego, przede mną to, co dla e-trona GT najlepsze, czyli zakręty, gdzie ten samochód naprawdę czuje się jak ryba w wodzie. Przyłączyłem go już oczywiście w tryb Dynamic, bo na taką drogę to jest jedyny sensowny tryb. Przede mną kilka naprawdę ostrych łuków, zakręty 90, 180, różne łuki, szersze, węższe, ale to, jak ten samochód radzi sobie w takich warunkach, to jak radzi sobie na zakrętach, to jest naprawdę coś, co ten samochód wyróżnia spośród innych elektryków. I ja wiem, że elektryki często mają tą baterię właśnie w podłodze, że one się dobrze prowadzą i tak dalej. Nawet mój I-Pace bardzo dobrze prowadzi się w zakrętach, ale mimo wszystko jest SUV-em, jest znacznie wyżej zawieszony, a e-tron GT jest samochodem, który jest zawieszony naprawdę bardzo, bardzo nisko, więc tutaj ta precyzja prowadzenia w łukach jest na zupełnie innym poziomie niż w innych samochodach elektrycznych.
And that's just part of the reason I'm catching up to you because you waiting, you sleeping. I feel like hard in the season. I feel like hard in the season. Yeah. Too many nights, yeah. Not feeling right, yeah. Too many nights, yeah. I'm not feeling right.
Na przykład teraz zobaczcie na ten łuk. Mijam go tutaj w prawą stronę, od razu mam wyjazd na lewy, zobaczcie, tylko czy nic nie jedzie i od razu idziemy w lewą stronę i ten samochód nawet nie piśnie. Tutaj jest lekka wilgoć na drodze, bo to widać, ale tu nie ma żadnego momentu zawahania. Ten samochód momentalnie przyspiesza, momentalnie łapie trakcję, żadna kontrolka nie zapala się w żadnym momencie, ani na wejściu w zakręt, ani na wyjściu. Hamuje samochód wtedy, kiedy tego potrzebuje i to też jest problem z wieloma elektrykami, że ten system rekuperacji sprawia, że nie jesteśmy w stanie precyzyjnie hamować na tyle, na ile byśmy chcieli, bo ciężko wyczuć ten moment między rekuperacją a faktycznym hamowaniem. W e-tronie GT kompletnie nie mam tego problemu. Dokładnie wiem, kiedy wciskam hamulec, jak mocno i wiem, jak mocno muszę go wcisnąć, żeby uzyskać takie hamowanie przed zakrętem, jak potrzebuję. No a potem, kiedy jestem już na wyjściu z danego łuku, tak jak będzie to za moment, wciskam gaz i ten samochód wkręca się w ten zakręt i wyjeżdża na prostą, tak jakbym tego oczekiwał, tak jakbym sobie tego życzył. Naprawdę pod tym kątem jest to fantastyczny samochód. I tak jak niedawno chwaliłem M440i, no to tak e-tron GT jest na jeszcze wyższym poziomie. Tamten samochód był fajny, ale to było takie połączenie daily cara z taką sportową nutką. Natomiast tutaj mamy samochód sportowy, który możemy używać na co dzień. Te proporcje są po prostu odwrócone. M440 była tym samochodem na co dzień, można było ją traktować jako samochód rodzinny, który daje nam coś więcej.
Natomiast tutaj mamy stricte performance i okej, ten samochód zużyje trochę więcej. Ja też oczywiście jadę im teraz w taki sposób, że to normalne, że on zużyje więcej energii. Natomiast to, jak on odwdzięcza się na wszystkich łukach, to jak on odwdzięcza się w prowadzeniu, w precyzji, to naprawdę chyba każdy przeboluje wyższe zużycie, bo to, jak ten samochód się prowadzi w zakrętach, nawet nie na idealnie równej drodze, to jest czysty fun i po prostu twarz sama się śmieje, kiedy tylko wsiądziecie w e-trona GT, pojedziecie trochę szybciej, pojedziecie po kilku zakrętach, po kilku łukach i nacieszycie się tym, co ten samochód potrafi dać. I to, czego mi tutaj najbardziej brakuje, to jest ten dźwięk, bo brakuje mi pakietu, gdzie miał być dźwięk generowany w tym samochodzie, który pozwalałby mieć trochę większe odniesienie do prędkości, bo skupiając się na drodze, ja kompletnie nie czuję, ile jadę i to może być zgubne, bo w tym samochodzie przy 80, przy 120, przy 140 jest tak samo niemalże cicho we wnętrzu, więc pod tym kątem możecie się zdziwić, bo przyspieszenie jest momentalne, cisza jest, tak jak wspomniałem, niemalże taka sama i naprawdę możecie przeszarżować na zakręcie, więc trzeba zwracać uwagę na wskazania prędkościomierza, bo ten samochód potrafi zaskoczyć, ale z drugiej strony nie zaskoczy Was też na przykład tym, że wyprowadzi Was z zakrętu prosto w drzewo. Tak jak widzieliście, wyszedłem z zakrętu bardzo dynamicznie i on zrobił dokładnie to, co chciałem. Wyjście, wyprostowanie, gaz, przyspieszenie, on się skleił i od razu pojechał dokładnie w tym kierunku, w którym wskazałem mu, żeby zrobił to kierownicą.
What we on, yeah. Message twice, club once, what we on, yeah. I've been reading Proverbs on the war, yeah. And I've been shutting down the stars, yeah. Cause when it rains, then it pours, yeah. And I'm ready for some more, yeah. And I've been reading all the war, yeah. And I've been shutting down the stores, yeah. Cause when it rains, then it pours, yeah.
Pomimo tego, że e-tron GT ma stricte sportowy charakter, to nawet jazda nim po kocich łbach, tak jak teraz jadę, naprawdę nie sprawia większych problemów, bo ten samochód mimo wszystko jest naprawdę komfortowy. Wydaje mi się, że największy wpływ ma na to zawieszenie pneumatyczne, które robi tutaj odpowiednią robotę. Mimo tego, że mam tutaj 20 cali, samochód jest naprawdę ciężki, są to znacznie ponad 2 tony. No to prowadzenie właśnie po takich nierównych kocich łbach jest naprawdę fajne, bo nic tutaj nam za bardzo nie trzeszczy. Oczywiście słyszymy, jak te opony pracują na tej nierównej drodze, no ale nie słyszymy jakichś odgłosów dziwnych z deski, nic tutaj nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Jeśli coś się obija, to to, co wsadzimy do kieszeni, bo kieszenie niestety nie są wykończone żadnym miękkim materiałem, więc tam faktycznie jakaś butelka, puszka może trochę rezonować. No ale ogólnie, jeśli chodzi właśnie o taki komfort podróżowania na takiej nierównej drodze, to jest tutaj zaskakująco dobrze.
Jeśli natomiast chodzi o trakcję na takich kocich łbach, no to tutaj też nie ma się do czego przyczepić, bo ten samochód łapie trakcję również na takiej nierównej, niepewnej nawierzchni. No bo kiedy sobie pomyślimy kocie łby, pomyślimy sobie o drodze, która jest właśnie, nie jest jakoś super przyczepna, nie ma tam asfaltu, no to pomyślelibyśmy, że okej, dodamy gazu i on wyleci. Ale ten samochód nadal dobrze się trzyma i on nadal sprawia, że chce nam się te łuki pokonywać nieco dynamiczniej, nieco szybciej i wychodzić z tych zakrętów znacznie pewniej. Oczywiście, jeśli będziemy chcieli, no to możemy troszkę poszaleć, możemy odłączyć ESP, zapewne nie całkowicie, to podejrzewam, że jest to takie tryb sport, jeśli chodzi o układ ESP, natomiast to nam daje naprawdę wtedy jeszcze więcej frajdy, ale jeśli tego nie zrobimy, ten samochód będzie bardzo posłuszny i spełni tak naprawdę każde nasze życzenie w zakrętach, na prostej, więc jeśli lubicie się bawić, jeśli oczekujecie od samochodu takiego performance'u, radości na twarzy, no to e-tron GT jest naprawdę fantastyczny pod tym względem, bo nawet na nierównej drodze on i tak ma tą trakcję, on i tak przejeżdża, nie wybija go nic z tych zakrętów, on się po prostu trzyma tak, jakbyście tego oczekiwali. I znów mam kocie łby, mam tu bardzo ostry łuk, który jest tylko i wyłącznie z kocich łbów, z kostki i ten samochód trzyma się. O, teraz było widać, że lekko udało mi się go zarzucić, ale to było w pełni kontrolowane i dokładnie wiemy, co się z nim stanie. On nas nie zaskoczy, on nie sprawia nam takiego wrażenia, że chce nas zabić. On sprawia takie wrażenie, ok, chcesz się pobawić, dobra, masz, ale jak chcesz wrócić bezpiecznie do domu, to też masz, więc ten samochód daje nam taki komfort, bezpieczeństwo, ale również fun i prawdziwą radość z jazdy. A kiedy już pobawicie się na tych zakrętach i zastanawiacie się, jaki ten samochód jest jako daily, no to nie pozostaje mi powiedzieć nic innego jak to, że jest naprawdę dobry. Pomijając kwestię zasięgu, który faktycznie mógłby być nieco większy, jeśli chodzi właśnie o taki samochód na długie trasy, bo mimo wszystko to jest samochód, jak sama nazwa wskazuje, GT, Gran Turismo, więc on powinien nam pozwalać robić długie trasy. Tutaj nie możecie liczyć na zasięgi rzędu 500-600 km, bardziej 300, może do 400. Więc tutaj naprawdę są pewne rezerwy, które jeszcze można byłoby podkręcić, no ale realnie z baterii, która ma pojemność użyteczną poniżej 90 kWh przy tej mocy, przy tym performance'ie, no nie jesteście w stanie osiągnąć. To po prostu wynika z naturalnych praw fizyki, ze zużycia, z tego wszystkiego. Ten samochód jest nastawiony na performance. To jest historia trochę jak z moim I-Pace'em, tam też ten samochód jest nastawiony stricte na performance, więc jeśli będzie Wam zależało na tym, żeby pokonywać nim jak najdłuższe odcinki, to może nie będzie najlepszy wybór. Natomiast jeśli będzie Wam zależało na tym, żeby to był samochód, który da Wam fan z jazdy i przejedzie to około 300-350 km na spokojnie, no to jak najbardziej ten samochód Wam to zapewni i gwarantuję Wam, że jest naprawdę bardzo, bardzo mało spalinówek, które potrafią dać tyle fanu z jazdy, tyle bezpieczeństwa przy tym wszystkim, takiego poczucia, że no nic złego się nie może stać, dopóki oczywiście nie przegniecie, no bo wiadomo, że jeśli wleciecie 200 km na godzinę w zakręt, no to nic Was nie uratuje, ale realnie jadąc dynamicznie, pewnie wchodząc mocno ostrzej w zakręty, jesteście w stanie tym samochodem naprawdę się pobawić, czuć bezpieczeństwo, potem przełączyć się z powrotem w tryb komfort i bezpiecznie dojechać do celu. Design e-trona GT jest naprawdę wyjątkowy i to nie tylko w skali Audi, ale ogólnie w skali całego rynku, bo choć na pierwszy rzut oka mamy tutaj do czynienia z typowym, znanym już od kilkunastu lat nadwoziem tak zwanego czterodrzwiowego coupé, no to e-tron GT, podobnie zresztą jak bliźniaczy do niego Taycan, ma sylwetkę, tutaj się odniosę bardziej do Taycana. Taycan wygląda bardziej jak 911 niż jak Panamera, chociaż podobnie jak Panamera jest właśnie takim czterodrzwiowym coupé. No i trudno znaleźć odpowiednika w gamie spalinowych Audi, który nawiązywałby bryłą, kształtem do e-trona GT. Oczywiście najbliżej byłoby A5, A7, ale to też nie jest ta bryła. E-tron GT ma inne proporcje, e-tron GT ma znacznie szybciej i mocniej opadającą linię dachu i to wszystko sprawia, że ta sylwetka jest bardzo atletyczna, bardzo dynamiczna. Ten samochód jest bardzo niski, szeroki i to, co mówiłem w środku, nie czuć kompletnie gabarytów tego samochodu, kiedy nim jedziemy. Czujemy się w tym samochodzie jak w typowym sportowym pojeździe, który jest skupiony na kierowcy, jest skupiony na jeździe. Daje nam możliwość szybkiego pokonywania zakrętów i przede wszystkim tego, że zawsze czujemy się w nich pewnie. Jeśli chodzi natomiast o elementy charakterystyczne dla e-trona GT, no to Waszą uwagę na pewno zwróci single frame. Jeśli chodzi o jego środkową część, to może być ona czarna jak w tym przypadku, ale może też być lakierowana na kolor nadwozia, bądź w jeszcze innych wykończeniach, zależnie od tego, jakie są Wasze preferencje. Pod single frame'em znajdziecie radary i znajdziecie aktywne klapy, które zależnie od tego, czego w danym momencie potrzebuje samochód, będą się zamykały bądź otwierały, żeby zwiększyć możliwości aerodynamiczne, schłodzić baterię i tak dalej. One mają tutaj kilka zastosowań w tym samochodzie. To, co z przodu naprawdę bardzo mi się podoba, to lampy, które są bardzo agresywne, są bardzo płaskie, bardzo szerokie i zdecydowanie jestem fanem tego wzoru. To można powiedzieć, że jest takie rozwinięcie lamp, które są chociażby w mojej A7, bo wzór samych tych pasków LEDowych jest bardzo podobny, natomiast te lampy według mnie są jeszcze bardziej agresywne. A przechodząc jeszcze do tyłu, chciałem zwrócić Waszą uwagę na naprawdę mocno padającą linię dachu, o czym Wam mówiłem przedtem, i na super fajnie, mocno zarysowane nadkola, które są bardzo szerokie. W ogóle ten samochód z tyłu jest niesamowicie szeroki, on jest znacznie szerszy niż to, co Mamy z przodu. Jeśli sobie staniemy tutaj, tak schylimy się, spojrzymy na lampę z tyłu, to widać, że tutaj ten samochód naprawdę bardzo mocno się poszerza. Musicie o tym pamiętać przy parkowaniu, ale wydaje mi się, że tego opisu z zewnątrz już wystarczy, bo chyba każdy z Was widział ten samochód na wielu filmach, na wielu zdjęciach, więc wróćmy do środka, wróćmy na drogę i skupmy się na tym, co w tym aucie najlepsze, czyli na wrażeniach z jazdy. Za każdym razem, kiedy jeżdżę jakąś testówką, to staram się odpowiedzieć sobie, no i Wam również na pytanie, czy to jest samochód, który chciałbym mieć, czy to jest samochód, którym mógłbym jeździć na co dzień. I w przypadku e-trona GT odpowiedź brzmi tak, ale. No i to ale wynika z tego, że w tym samochodzie jest kilka rzeczy, które troszkę mnie irytują, chociażby w porównaniu do mojej A7, którą no mimo wszystko gdzieś tam można klasą porównać do e-trona GT. I o ile takie rzeczy jak deska obszyta ekoskórą, a nie skórą naturalną jest do wymiany, bo po prostu to jest zależne od tego, co wybierzecie w konfiguratorze, no to takie kwestie jak na przykład ten panel klimatyzacji, który taki sam znajdziemy w A3, w Q4, w porównaniu na przykład do tego dwuekranowego systemu z tą sygnalizacją haptyczną, który mam w A7, no trochę mnie boli, bo to jest według mnie takie tańsze, mniej prestiżowe rozwiązanie, a e-tron GT jest tym modelem bardzo premium, który no jakby nie patrzeć jest blisko spokrewniony z Taycanem. W Taycanie możemy mieć aż 4 ekrany i oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że ilość ekranów to nie znaczy, że samochód jest mniej czy bardziej premium. Chodzi mi o to, że ten panel wygląda naprawdę jak wyjęty sprzed kilku lat i ja wiem, że on debiutował niedawno, ale patrząc na niego widzę od razu panel, który debiutował już nawet nie pamiętam ile lat temu w obecnej generacji A4, A5. W Q7 przedliftowej również był taki panel i nawet on wtedy był lepszy niż to, bo tamten panel miał takie przyciski, przełączniki, gdzie kiedy ich dotknęliśmy, to one reagowały dotykowo, jakby rozświetlała się dana funkcja. Tutaj po prostu to wszystko się świeci, mamy takie plastikowe przełączniki, na których jest tylko takie lekkie, chromowane, aluminiowe wykończenie. Ja nie mówię, że to jest złe, nie mówię, że z tego się źle korzysta, bo z tego się korzysta bardzo dobrze. To jest po prostu fizyczny przycisk. Wiemy, co wciskamy, wiemy, co ma się stać, kiedy to wciśniemy. Natomiast jeśli chodzi o takie odczucia moje, no to ja tutaj mam wrażenie, że jest to zrobione po prostu taniej niż w mojej A7 i zdecydowanie wolę ten system dwuekranowy. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego Audi z niego zrezygnowało w e-tronie GT. Być może chodziło o to, żeby odróżnić trochę bardziej ten samochód od Taycana, gdzie właśnie mamy jeden ekran, drugi ekran tutaj. No i jest możliwość również wzięcia ekranu dla pasażera. Tutaj tego nie ma, więc faktycznie jakaś różnica jest. Tak samo kompletnie nie leży mi ten panel w Piano Black.
I nie wiem też, dlaczego nie ma opcji, żeby to jakoś zmienić, dlaczego to jest rozwiązane w ten sposób. O ile piano wokół ekranu rozumiem, bo to ma być taka jak gdzieś jedna tafla, nawiązanie do tego ekranu to jest ok, no to ten panel piano ogromny w tym miejscu kompletnie nie jest w moim stylu, ale zresztą wiecie już, jeśli oglądacie moje filmy, że ja na piano black zawsze narzekam. Poza tym obsługowo i do takiej jazdy na co dzień do e-trona się nie mogę przyczepić pod żadnym względem. Ten samochód naprawdę jest wygodny, jest komfortowy, jest bardzo dobrze wyciszony, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jak pojedziecie na niemiecką autostradę i rozpędzicie się do 200, to wciąż będzie cicho. To jest potwierdzone info. Natomiast w Polsce przy 140 naprawdę będzie bardzo, bardzo komfortowo. W zasadzie tak naprawdę bardzo podobnie jak przy tych 200, które możecie osiągnąć na niektórych autostradach w Niemczech. Więc gdybym miał podsumować e-trona GT, powiedziałbym, że to jest naprawdę bardzo udany samochód, któremu być może brakuje nieco większej baterii, żeby te zasięgi faktycznie można było klasyfikować jako Gran Turismo, ale to nie jest też jakaś wielka wada, bo to jadąc spokojnie 120, 130 km na godzinę przejdziecie naprawdę fajne dystanse oscylujące w okolicach 400 nawet kilometrów, ale no nie oszukujmy się, tym samochodem ciężko jest jechać bardzo, bardzo spokojnie, więc trochę większa bateria i naprawdę byłoby jeszcze lepiej. Myślę, że takie realne, użyteczne 100-110 kWh netto byłoby naprawdę świetnym rozwiązaniem w tym samochodzie. No, ewentualnie zwiększenie energooszczędności tego układu napędowego, chociaż wtedy zapewne odbiłoby się to na osiągach, a w takim samochodzie, i gdybym miał wybrać zasięg czy osiągi, to ja zawsze wybiorę osiągi, bo e-tron GT jest stworzony do tego, żeby z tych osiągów korzystać.
Gold on my name, I've been watching over the game and I'm yeah, I'm trying to make moves and they trying to move change. Put some gold on my name, put some gold on my name, put some gold on my name, put some gold on my name. I've been watching over the game and I'm trying to make moves, yeah, I'm trying to make moves and they trying to move change. Put some gold on my name.